Wiesz, co ostatnio pokochałem? Drukowanie. Nerd alert! No ale jak tu nie kochać drukowania na takiej drukarce? Kable? Zapomnij. Łączysz się z nią bezprzewodowo również ze sprzętów z nadgryzionym jabłkiem. Drukujesz, skanujesz, kopiujesz z telefonu, tabletu lub komputera. Nie tylko dokumenty związane z pracą, ale też rzeczy dla dzieci. Na przykład takiego misia. Masz cały czas podgląd poziomu tuszu i papieru. Koniec z szaleńczym biegiem, bo drukarka nie ma papieru. Ale, ale, nagły brak tuszu z drukarką HP? <laughs> Nie z tym modelem. Tusz w zestawie wystarczy na 18 tysięcy stron w czerni lub 8 tysięcy w kolorze. HP Smart Tank 790 to drukarka nowoczesna, wyposażona w rozwiązania takie jak automatyczny podajnik dokumentów, dzięki czemu szybko i łatwo skopiujesz wiele stron, świetlna sygnalizacja stanu urządzenia oraz dotykowy panel sterowania. Odłóż ten fartuch. Napełnianie pojemników z tuszem jest proste jak nalanie pićka do szklanki. A ty co wydrukujesz na swojej nowej drukarce? Kup HP Smart Tank 790 w Media Expert lub na mediaexpert.pl.